A czekaj, popatrz na to.
Szymuś, na oczach masz swoją rodzinkę.
<laughs>
Poprawimy. Proszę, uwaga, dzieci.
Tata będzie
Powiedzcie mi, co macie na opaskach?
Rodzinę! Rodzinę! Pani nagrywa!
Kto chce o swojej rodzinie powiedzieć?
Pani nagrywa.
Proszę, Marcelku.
Dawaj, mama.
No, kogo masz na opasce?
Dawaj.
Tatę i brata i mnie i mamę.
Pięknie. Kto jeszcze chce powiedzieć?
Ja.
Proszę, Szymuś.
Mam mamę, brata, siebie, Wiktor, siostrę i tatę i mamę.
Pięknie. Kto jeszcze chce?
Ja.
Franiu.
A to pójdzie na grupę.
Mam siebie, tatę.
Mamę i to pójdzie pani na grupę.
Ja.
Nie wiem, na razie.
Ja.
Proszę, Oliwka, ty masz całą koronę z rodzinki. Kogo masz na opasce?
Pani nagrywa.
Siebie, siostrę, kuzyna, wujka, ciocię, mamę i tatę.
Kto jeszcze chce powiedzieć? Karolinka.
Moje siostry i jeszcze mamę, tatę, ale go nie narysowałam, i mnie,
<laughs> Tatę, Marcel!
babcię, dziadka i tyle.
Oho, ho. Kto jeszcze chce powiedzieć?
Ja.
A powiedzcie mi, z jakiej okazji macie na głowach te piękne korony? Lenusia jeszcze chce powiedzieć, proszę.
Dlatego, że niedługo będzie dzień mamy.
Ja!
Dzień mamy czy tylko dzień mamy?
Nie, też taty.
Mam siostrę, drugą siostrę, mnie, mamę i tatę.
Tak.
Ja.
Proszę, Aleksiu.
Mamę, tatę, brata i siostrę i mnie.
Ej, kwiatki niosą trumnę.
Emilka, chcesz jeszcze? Proszę bardzo.
Kwiatki niosą trumnę.
Kuzyna, kuzynkę, kuzynkę, mamę, tatę, babcię, dziadka.
Całe rodziny.
A kto ma najdłuższą